Kochani, ten filmik przeznaczony jest dla bliskiego memu sercu duchowego marginesu, który szuka rozwiązań w sobie, który doszedł już do tego momentu, że chce zmienić coś w sobie, czyli dokonać trwałych zmian w samym sobie, aby go już później w miarę możliwości jak najmniej rzeczy zaskakiwało. Aby to, co się dzieje w jego życiu, było świadomym wyborem i świadomą transmisją swoich własnych myśli, emocji w kierunku ich realizacji swoich własnych celów. Bardzo często to by było, gdybym ja bywał. Bywał na salonach YouTube'owych, czy w salonach facebookowych, czy grupowych i śledził, co tam się dzieje. Natomiast w momencie, kiedy już oglądam jakieś materiały, które mi podsyłacie, to najczęściej pojawiającym się pytaniem jest, co ja mam zrobić. Znaczy nie ja, tak? Ludzie pytają, co oni mają zrobić. I co z tego wynika? Dostają całe mnóstwo rad. Mniej bądź bardziej trafnych, mniej bądź bardziej skutecznych, mniej bądź bardziej szkodliwych. No, skutki tego zastosowania tych rad w życiu mogą być różne, przeróżne. Natomiast zawsze na samym końcu tego łańcucha konsekwencje zbiera ten, kto tej rady wysłuchał, kto tą radę, którą uzyskał z zewnątrz, postanowił wcielić w swoje życie. Włożył w to jeszcze jakiś wysiłek, trud, często kupił książkę, przeczytał, poszedł na kurs, poszedł na szkolenie, na warsztaty, no. Wydał pieniądze, poświęcił ileś czasu i na sam koniec zebrał konsekwencje wprowadzenia w życie rady. I to funkcjonuje. Radodawców jest bardzo dużo.
Zauważyłem, wiem, ludzie bardzo chętnie dzielą się radami z innymi. Zwłaszcza jak już coś przeczytali, coś doświadczyli, coś zobaczyli, czasami nawet coś zrozumieli. I oni chętnie mówią: zrób to, zrób to, zrób tamto, zrób śmamto, tego nie rób, to powinieneś zrobić. I tak dalej, i tak dalej. Internet huczy, tętni dobrymi radami radodawców. I my, znaczy my, no, <laughs> okej. I ludzie często w to brną. I okej. Żebyśmy mieli jasność, ja nic mi do tego, ponieważ to przecież też nie moje życie, nie moje konsekwencje. Mówię tak, mówię, mówię, żeby, i powtórzę jeszcze raz, to pytanie, które zadajecie bardzo często, co ja mam zrobić? Co ja powinienem zrobić? Najczęściej zadawane pytanie, podobno służące rozwojowi duchowemu. Prawda? No bo coś tam się dowiem, coś tam zrozumiem, coś tam przeczytam, rozwinę swoją świadomość. Prawda, że to służy rozwojowi duchowemu? Bez wątpienia. Bo rozwojowi duchowemu służy wszystko, czego doświadczamy. Więc bez wątpienia każde doświadczenie <laughs> służy rozwojowi duchowemu. Jeżeli o taki rozwój wam chodzi, to spoko. Jak powinno brzmieć właściwie zadane pytanie człowieka rozwijającego się duchowo? Żeby zazwyczaj nagrywam dłuższe filmiki, bądź robię długie audycje, więc ten filmik będzie krótszy, będzie bardzo króciutki. Właściwe pytanie człowieka rozwijającego się duchowo brzmi: czego ja pragnę? Czego ja chcę? Czego ja chcę? Co ja chcę zrobić? Nie co mam zrobić, tylko co ja chcę zrobić.
Zadawanie tego pytania, czyli dążenie do znalezienia odpowiedzi, czego ja, co dla mnie jest ważne, co dla mnie jest szczęściem, co jest moim pragnieniem, co jest moim doświadczeniem, co ja chcę zrobić, zostało nam wyparte dawno, dawno temu. I my zapomnieliśmy o tym, że mamy prawo dążyć do tego, do czego chcemy. Do tego, co chcemy zrobić. Mamy do tego prawo. I dowcip polega na tym, że na to pytanie nikt inny oprócz was, kochani, nie zna odpowiedzi. Nie warto odpowiedzi na to pytanie szukać na zewnątrz. Chyba że chcecie dalej pytać, co macie zrobić. Właściwie zadane pytanie człowieka rozwijającego się duchowo <clears throat> brzmi, co ja chcę zrobić. I tego wam życzę. Tego naprawdę z całego serca wam życzę. Znalezienia odpowiedzi i sposobu na to, żeby dowiedzieć się, co każdy z was chce zrobić i znaleźć sposób, by to się stało. O tych już takich technicznych stronach z pewnością będą następne filmy, być może jakieś tam webinary, być może warsztaty. A póki co pomyślcie, zastanówcie się, co wy chcecie zrobić. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego razu. Pa!